Wyłącz daną obok wyrażenia liczbę przed nawias. Mamy wyłączyć liczbę sześć przed nawias. Zatem, jeśli masz to zrobić, no to możesz to zrobić w następujący sposób. trzy x nad tę wyłączoną liczbę, czyli sześć. Odjąć sześć y kwadrat nad tę wyłączoną liczbę, czyli sześć. I teraz co robimy? Skracamy. Tutaj skrócimy przez trzy, a tu skrócimy przez sześć. Zobacz, co ci zostaje. X nad dwa to inaczej jedna druga x, a tutaj y kwadrat. Tak naprawdę, jeśli chcesz wyłączyć przed nawias, powiedzmy tak jak tutaj, szóstkę, to to jest to samo, jakby tę wartość tutaj przemnożył przez odwrotność tej liczby, czyli jedną szóstą. Zobacz i sprawdź, czy wyjdzie to samo. Jedna szósta razy sześć y kwadrat. Skracamy, skracamy, no i wychodzi dokładnie to samo. sześć, jedna druga x, odjąć y kwadrat. Mamy wyłączyć jedną drugą poza nawias, więc z pierwszej części szybciutko zostanie nam tylko x do sześcianu, a z drugiej, jeśli nie wiesz, no to co? Pomnóż przez odwrotność tej liczby, czyli dwa y kwadrat. Ćwiczenie C. Mamy wyłączyć minus jeden nad trzy, inaczej minus jedną trzecią. Przed nawias, więc teraz tak. Wyłączyć minus jedną trzecią, no to pomnożę tę wartość przez odwrotność, czyli przez minus trzy. Minus dwa x razy minus trzy, nawet sobie to chyba zapiszę, minus dwa x razy minus trzy Dodać y nad trzy razy minus trzy. To będzie minus jedna trzecia, minus dwa x razy minus trzy to sześć x. Tutaj skrócimy przez trzy, to minus y. Mamy wyłączyć pierwiastek z dwa przed nawias. Zatem wystarczy, że pomnożę każdą z tych wartości przez odwrotność, zatem pomnożę przez jeden nad pierwiastek z dwa. Otrzymam x pierwiastków z dwa razy jeden nad pierwiastek z dwa, odjąć dwa y razy jeden nad pierwiastek z dwa, dodać z pierwiastków z osiem razy jeden nad pierwiastek z dwa. To jest równe pierwiastek z dwa przed nawiasem. No a tutaj co się dzieje? Pierwiastek z dwa z pierwiastkiem z dwa się skróci, zostanie nam x. Odjąć. Mnożymy dwa y nad pierwiastek z dwa. Dodać, mnożymy z pierwiastków z osiem nad pierwiastek z dwa. Nie pozostaje nic innego, jak uniewymiernić to wyrażenie, czyli mnożę przez pierwiastek z dwa nad pierwiastek z dwa. No i to drugie też mnożę przez pierwiastek z dwa nad pierwiastek z dwa. Otrzymamy pierwiastek z dwa, tu już mamy x, a teraz mnożymy. Pierwiastek z dwa razy pierwiastek z dwa to dwa. Ta dwójka skróci się z tą dwójką, czyli mamy minus y pierwiastków z dwa. Teraz idziemy tutaj. Pierwiastek z dwa razy pierwiastek z dwa to dwa. Pierwiastek z dwa razy pierwiastek z osiem to pierwiastek z szesnastu, a pierwiastek z szesnastu to cztery. Czwórkę skrócę z dwójką, zostanie plus dwa z. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.